Cześć Wiara, cześć W R C na kołach. Tak po cichu, w tajemnicy, tajne przez poufne. Muszę wam sprzedać kilka informacji na temat nadchodzących imprez. Po cichu w tym pandemicznym świecie. Mam nadzieję, że się spotkamy bezpiecznie i... O fuck, mają mnie ataken! pierwszego maja na Kasprowicza będzie spot samochodowy. Ekipa z P W A, Łączy Nas Pasja i Wągrowiecka Motoryzacja szykują małe manewry. Później dziewiątego maja będą rozpoczęcie sezonu motocyklowego. Oczywiście na rynku i później w Amfiteatrze. Następnie ostatnia sobota sierpnia, czyli dwudziesty, bodajże ósmy. Będą takie manewry w Wągrowcu, jakiego świat nie widział. W Wągrowcu, może nie w Wągrowcu, Moto Piknik Łaziska, u Olka na bazie. Będą takie manewry, że ojeju. Linki do wszystkich imprez oczywiście pod tym filmikiem. Bądźcie bezpieczni, bądźcie czujni. Postaram się jeszcze coś rzucić, żebyście dokładnie wiedzieli, co się dzieje. A teraz muszę się ukryć. Pozdrawiam was w covidowym świecie, w covidowej rzeczywistości. W R C na kołach, out.